Dobra, słuchaj, Kamuś, nie będę czekał, aż ci skończy fryzurę Puszek, tylko robimy face to face teraz. Chcę zobaczyć, czy te nerwy między wami są jeszcze, czy to już jest naprawdę zamknięte.
Ja myślę, że te nerwy dopiero powstaną z wyniku chęci zwycięstwa, przynajmniej u mnie.
Ja myślę, że walka będzie krwawa, ale tutaj raczej nie chcę odwalać szopki.
Macie coś sobie do powiedzenia?
Niech wygra lepszy. Bliżej czy coś?
Dobra.
Jak możecie bliżej stanąć?
Jak możemy bliżej, to możemy bliżej.
Bliżej stanąć. Widzisz w oczach Marka strach? Bo ja widzę, że jest bardzo zdeterminowany.
Ja go znam na wylot, także no, on nie pokazuje mocy.
A myślisz, że co teraz czuje?
Obojętność.
No dobra, panowie. Pozycja bokserska i wracamy do stołu.
Do przodu.